Tym razem potrawy kresowe poznawaliśmy w czasie wojewódzkiego konkursu na potrawę kresową. Imprezę zorganizowano w Łosiowie. Realizatorem tej niezwykłej kulinarnej uczty była parafia pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Łosiowie, która otrzymała wsparcie samorządu województwa opolskiego. Partnerem wydarzenia byli Opolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego i gmina Lewin Brzeski.
To jest także znakomity czas na to, aby właśnie te wszystkie tradycje, które nasi dziadowie przywieźli na ziemie zachodnie, były tutaj właśnie jeszcze udoskonalane.
Komisja konkursowa miała niełatwe zadanie. Musiała ocenić ponad dwadzieścia potraw. Każda z nich była wyjątkowa i smaczna. Konkurs był podzielony na trzy kategorie: dania mięsne i bezmięsne oraz desery.
Dzisiaj są cepeliny, czyli typowa potrawa kresowa. E, ciasto jest zrobione z surowych go-, e, ziemniaków i gotowanych. Do tego jest tarta sur-, surowa cebulka, a farsz to jest kapusta kiszona swojska, do tego grzyby suszone i fasola moczona, gotowana. Wszystko razem duszone i doprawiane do smaku.
Борщ український з пампушками, з чесноком.
Jak to się robi u was?
На бульйоні з м'яса волове, земняки. На пательні смажила цибульку, морківку, буряк, концентрат, а потім в кінці е, капуста сурова і кишона.
W czasie konkursu można było poznać przepisy ich przyrządzania według kresowych starych receptur, posmakować i dowiedzieć się od gospodyń, dlaczego są dziedzictwem kulinarnym Opolszczyzny.
Przygotowaliśmy fuczki, czyli takie placki, które zostały przywiezione do nas ze wschodu, a dokładnie z Wicynia, powiat Złoczów. I to są takie placki, które robiła nasza babcia, bardzo proste.
Dzisiaj na konkursie e, przedstawiłyśmy kulebiaka. Kulebiak jest to e, potrawa e, kresowa, która składa się z ciasta drożdżowego, z farszu, z kapustą i z grzybami. E, ciasto jest przygotowane e, na drożdżach, farsz, kapustka kiszona i suszone grzybki.
Dzisiaj stobrawianki przygotowały gołąbki z ziemniaków tartych z kaszą gryczaną i z cebulką oraz jako sołectwo dzisiaj też przedstawiamy pieroga postnego. Z pokolenia na pokolenie jest przekazywana wiedza, w tym przypadku przekazała mi ją teściowa.
Przedstawiamy potrawę kutyki, jest to potrawa z Kresów Wschodnich.
E, Wykonuje się ją z ziemniaków gotowanych, tartych, z dodatkiem kefiru, zsiadłego mleka albo po wschodniemu kwaśnego mleka, sól, pieprz do smaku.
Zwyciężyło koło gospodyń wiejskich Różynianki z Różyny. Ich zupa chrzanowa okazała się jedyną w swoim rodzaju.
Różyna przygotowała pyszną zupę chrzanówkę na maślance, kości wędzonej z dodatkiem swojskiej kiełbasy. To jest, to jest tak naprawdę potrawa z koszyczka wielkanocnego. To, co było w koszyczku, czyli chrzan, wędzonki swojskie, to wszystko jest tutaj dodane i doprawione pieprzem i ziołami.
Grand Prix konkursu zdobyły gospodynie z koła gospodyń wiejskich Dąbrowa za mandryki litewskie.
Przygotowałyśmy mandryki litewskie, które były przygotowywane na dworze u państwa Tyszkiewiczów. Do tego podawany był kisiel na wi- z wiśniami i oczywiście obowiązkowo musiała być kawa po kozacku. Na te mandryki składa się pół kilo mąki, jedno jajko, masło, drożdże, mleko, odrobina cukru i szczypta soli. To wszystko się fajnie wyrabia i dodajemy do tego wiśnie oraz orzeszki z miodem.
Trzeba przyznać, że kuchnia kresowa jest niezwykle barwna, różnorodna i smakowita. Często nie zdajemy sobie sprawy, że klasyczne potrawy kuchni opolskiej mamy dzięki kuchni kresowej, która wspaniale wpisuje się w promocję Opolskie ze smakiem. I co ciekawe, potrawy kresowe z Opolszczyzny, zupa rakowa koła gospodyń wiejskich Chruścina i gołąbki z kaszy gryczanej oraz ziemniaków zostały wpisane na listę produktów tradycyjnych ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Inne, miejmy nadzieję, że niebawem zostaną na nią wpisane.